Cześć, witajcie, z tej strony oczywiście Buzkaa i nie zwalniamy tempa. Jeżeli pod tym filmem również uda wam się w ciągu dwudziestu czterech godzin wbić tysiąc łapek, to już jutro pojawi się kolejny film. W dzisiejszym filmie zobaczycie moje najgłupsze śmierci e, podczas ostatnich właśnie streamów. Mam nadzieję, że te materiały wam się spodobają. E, no i cóż, zapraszam oczywiście do subskrybowania kanału, do lajkowania i pamiętajcie skomentować film, bo chciałbym zobaczyć waszą aktywność w komentarzach pod tym filmem. E, no i cóż, w sumie to wszystko. Ja was zapraszam do oglądania, nie będę tu już zbędnie przedłużać. Wszyscy razem.
Ale ja powiem lepiej.
Jestem Rolling, tylko na mój ciągnik. Co? No to można sandem przecież wyjść.
Ty, Dudek.
Weź tepnij.
A działa, no.
Druga strona nie jest zrobiona.
Wołowiec tepnij.
Nie, no to się znów wywalił.
Buzkaa popełni samobójstwo.
Ej, tepnie mnie ktoś tam?
Coś tu się wydzwoni.
Fiki, tepnij i nie, nie strzelaj T N T, bo itemy wysadzisz.
Ej, to już za późno strzelił.
Świrku strzelił.
Siemanko.
Foggers.
O,
Kto nacisnął guzik?
Skop to.
Nie, żebyś nie zamknęła.
Kto guzik nacisnął?
By, były te itemy czy nie?
Ja, ja, ja.
No nie ma, nie ma.
To wszystko wyjaśnia, ktoś tu strzelił.
No, nie, no.
Nice, świres.
No to nie ja. Nie ja, bo ja się wypierdoliłem.
Jezus, brak itemów.
Poleci.
Co, Fiki, mówisz?
Aż ty napisał śmierć.
Fiki, co żeś zrobił? Znowu
Samobójstwo.
Naprawiaj, mi się nie chce już.
Sadgę.
To armatę pięć raz wywaliło.
Mówiłem.
To wybombiło. Jak mu wybombiło.
Tylko te...
Refill dynamiczny. No. Ja nie wiem, ja nie wiem, ta gra jest zepsuta, jak nie jesz koksa, to giniesz tutaj. Faktycznie.
Mnie też zabił, mnie też zabił.
Tak.
No, na
Anty-cheat. Ale na buź, na buźce tylko tyle cheaterów było, no nigdzie indziej.
Chodź od razu, chodź.
Dany, Dany, gdzie jesteś? Dany, halo. Chłopy są, no.
Bo jest
Ile jest na zbiórkę
Ja nie mam pereł.
piętnaście
Ty, są, są tu chłopy do góry. Chcą się wkopywać, dwóch. Biję się z nimi.
Ej, wylewiasz, wylewiasz.
Ej, nie, nie kopią, to
Dawaj, dawaj.
Mógłby ktoś wejść?
No.
Idźcie do niego, niepotrzebni tu jesteście.
Nie dasz rady.
No na razie nie.
No ty jesteś tak głupi, nie?
Coś ma dać.
Opero.
Ojaj. Pacy.
Tu jest strzelana armatka Highplayuwa, więc nie jesteście potrzebni, idźcie do niego.
Need backup, need backup.
Daj mi.
No nie mam.
Dobra, ja już nie potrzebuję pomocy, chłopaki.
Ok.
Co, co, co tu się stało w ogóle? Ja dupia, no wywaliłem się, ale w tak głupi sposób.
Alifanem to stoisz.
Mówisz?
W fosie jestem, no.
Mówisz.
Eskil, eskil!
To wcale nie był free kill, to no nie był, to nie był Steve bez seta.
Jezus.
Liznął jak coś.
Walą do mnie z trzydziestu łuków.
<laughs>
No, nie jest kolorowo.
Pasarski brainrocie.
Kurde, no i zdedałem, Boże, nienawidzę tego. To nie wiem, próbujemy?
Nie, możemy próbować. No.
Tam muszę zjeść koksa. Dobra, tam strzelajcie. Oj, tak. Zanim przyjdziemy, chyba że wasz tych słyszy. Nie no, myślę, że ten. Jak nie będzie ten. Znaczy, no nie wiem, jak to będzie wyglądać, nie? Ja pierniczę. No nie!
Siema.
To się nie stało teraz.
Bijecie się dalej?
Ta, niestety.
I druga.
Jestem trupem.
Ja też chyba.
Czemu?
No strzelam do niej, ja mam dwa serca. Pół, jedno. Jedno mam. Jeszcze od góry do mnie strzela chyba. No, jeszcze od góry do mnie strzela. Spróbuję zjeść. A.
A refy masz?
Ja już się wywaliłem. Ej, tu przy fosie możecie zakopać, zobaczcie, mam tutaj dwóch. Co myślicie? Jakby ich tu... Ej, chodźcie chłopaki, tu! Wiktorek, Wiktorek, plecy! Kurczę, jakby ich tu zakopać? Oj, spadłem na dół. I trafiłem w wodę, lol! Pug! Ucieka ten chłop.
Ja mam lagi jakieś, dobra.
Ja dam, a dam zero, masz łuk?
Jezu!
A chcesz mi dać jakiś?
Dobra, ich jest tu chyba znowu więcej. No nawet na pewno. To co, chłopaki, odwrót? Bo jest tutaj dużo, no.
Dzięki Warszawka, dzięki.
O, ale tam jeden, jeden pomyślał, Heroes.
Czemu jakiś idiot?
A.
Benfix! Chodź kanał niżej. Albo zobacz se czacik.
Kurde, bloki. O, fuck!
Co oni w ogóle mają tą armatę? Bo ja w ogóle nie widzę ich armaty.
Mm, spadłem.
Duże masz opóźnienie na live?
<laughs> Czekaj, chłopie!
Buzkaa, dawaj na maka.
Czekaj, ja tu armaty niszczę. O, gościu, a co się gadasz?
No i ten się armatę.
Tak, obsuj, obsuj, biczku. O, jestem w dupie teraz. Chyba.
A ktoś inny z roli tam jest jeszcze? Albo z Newym?
Czekaj, zjemy to.
Hmm.
Ale dobra, mam info, nie bronimy jednak tych, tych, tych. Nie bronimy sobą.
Czemu?
Czemu? Kurde!
Teraz z Lichwinem i mi powiedział, że...
Ja pierdzielę!
Jak szak ich nie
Jezus! Ile tu jest zwierząt!
I się dowiedziałem, że nie ma sensu ich bronić, bo i tak się ich nie podbiją.
Serio?
No.
Tylko Buzkaa się wbił teraz.
Dobra, to chodźcie na
Buzkaa się wywali.
I to podbijmy te czoty.
Ja
Szybko.
Pomóżcie proszę jakoś.
Dobra, ja pójdę.
Buzkaa tam nie ma nikogo.
Dobra.
Buzkaa to fosy się próbuj z Prime'em wybić.
No jak ja walnę grunt, jak się spróbuję odbić, mam ostrzał od czterdziestu typa.
O dobra.
A, pomocy!
Gdzie idę?
No kurde, w fosie są. Walnę jak zejdę. Ja i tak walnę chyba.
Nie, nie walniesz, idę już.
Ja pierdzielę.
Dobra, już bieg, ja już biegnę pod
No przecież taki ostrzał.
Dobra, dobra, czekaj, czekaj, czekaj. Pycham ich, pa, pa, pa. Pa ile
To, zrzuć, zrzuć ich, zrzuć ich.
Zrzucam ich, kogo mogę. Dasz radę, ja ich tu klepię.
Oj. Oj, oj.
O kurde, też wbiłem.
No chyba nie tak.
I pół serca. Ja pierdzielę.
Dobra, biją mnie, ucieknij.
Mnie też. Ja pierdzielę.
Ej, perła mi nie wtykła. Patrz.
Jezus, no co jest z tym slime blokiem? No jak ja mam tu przeżyć? To jest niemożliwe. No przecież chłopie, zobacz. Niech mi tu otwierają te typy! Niech mi otwierają koblarki, błagam! Błagam, otwórzcie koblary! No nie mam, no już i ostatni refil! Pomocy, proszę! No ja nie mam szans na tyle osób, to jest niemożliwe, żeby przeżyć, no. No to jest niemożliwe, no.
To buzkaa, Miłosz, o nie, Buzkaa, o nie.
L K poszło.
Napisz Eliard.